Hej, hej, witam was serdecznie na moim kanale, jestem Lena i lecimy dzisiaj dalej z The Elder Scrolls. Moi drodzy, przed nami dzisiaj nie story, a questy na nowych towarzyszy, a raczej towarzyszki. Jak wiemy, Blackwood zapoczątkował właśnie to, że mamy towarzyszy. I dziś odkrywamy nowych. Jest to pierwsza, to jest Ember, mniej więcej tu w okolicy tego waypointa mamy takiego łysego gostka, który okazało się, że daje quest na Ember. On się teraz pogadamy z nią.
I hope you don't mind me saying I was.
Okej.
The spell I.
Przedtem gadałam z nią, tylko że z gry mnie wywaliło, więc wiem, o co chodzi.
All you have mostly trying to keep any.
Trzeba jej, że tak powiem, bałagan naprawić. Boże, one są piękne. Co to jest? Fajne to jest ta kuleczka. Trzeba jej po prostu pomóc. Ona jest maginią, to jest Khajiitka Magini. I powiem wam, że ma ciekawy charakterek, bo na przykład ona lubi, jak kradniecie. I jak dołączycie do gildii złodziei, to będziecie mieli duże plusy, bo ona bardzo podziwia gildię złodziei.
Here we are. I'm going to cast a little purify. That's one ward restored. Let's go fix the next one. It's in the glade just west of here. I really should have. Magister.
Okej, idziemy kolejny. Wilczek, nie chcemy się bić z wilczkiem. Druga nasza towarzyszka to jest Izobel, chyba tak, Izobel, jest to Brytonka i jest ona rycerzem, więc będzie miała takie charakter, wiadomo, jak rycerze, czyli duma, ten więc kradzieże i takie rzeczy nie bardzo jej się spodobają. Trzeba czasem trochę patrzeć na te ich charaktery, jakie mają, ponieważ niektóre akcje, które robicie, mogą źle wpłynąć na nich, a niektóre będą sprawiać, że na was bardziej... To patrz, to mały mnie bije. Weź się odczep. O takiego czegoś nie było. Okej. Dobrze. No, zwykle te questy są takie, wiecie, dosyć malutkie. Więc zobaczymy, jak tam pójdzie. Okej. Ale piasek.
I kolejny protection.
This is the last one. Let's get this over with. That's all the wards. Let's talk outside. I need to figure out what to do next.
Czyli Khajiitko, moja droga, nie wiesz do końca. Jeszcze jest jeden plus w ogóle posiadania towarzyszy. Możecie ich przebierać, tylko że w outfity, same outfity możecie ich przebierać.
Stupid motes!
Tylko że jest problem, polega na tym, że nie jesteśmy w stanie fryzur zmieniać, a ta fryzura mi się w ogóle te dredy nie podobają.
I know my rogue spell is to blame for most of the weirdness happening around Tor Draioch. I'm not sure. Yes. See if you can find anything in the tower about the moats.
Chociaż dla mojej magini to raczej będzie lepsza Izolda, ale jeszcze nie obczaiłam, gdzie ją można zdobyć.
I'll meet you there and start on the traps.
W ogóle muszę też zrobić osobny filmik na temat kart, bo też jestem ciekawa, jak te karty będą.
This is ridiculous. I knew Magister Erin should never have taken in a mangy cat like you.
A, to jest ta wieża, okej.
Relax, Huldressa. I'm working on it.
You better work fast, because when Magister Erin... What the...
Okej. Już ona coś zrobiła nie tak, co spowodowało bardzo dużo różnych problemów. W ogóle to ja nie wiem, gdzie to jest. Find information in the towers. Okej, tutaj jednak. Dobra. W ogóle to tu, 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 tu. Tu, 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 tu. No to zawsze się znajdzie coś fajnego. Książeczka. Tu. Dobra. Uuu, trunk zawsze coś fajnego da. Okej, czyli zejść niżej do Amber.
You in here?
Ember.
Did you find anything useful about... I finished the traps. Oh! Good luck setting up the traps. I'll meet you by the livestock pens when you're finished.
Okej, to teraz muszę się trapami pobawić, co? Ember Pack. Okej. O kurczę, gdzieś idzie burza. To właśnie mowa, że tutaj będzie dużo takich burz. Zresztą nie dziwota, skoro wszyscy podczas burzy mi zaginęli.
Raczej myślę, że Queen Aurin i oraz King, książę Emeric będą żywi, ale czy książę od Czerwonego Paktu będzie żywy? To wątpię. A zobaczymy. No ty mnie! King! No. Dobra, to jest dziwne stworzenie, przyznaję. O, skończyło się żarełko, trudno. I kolejny krab. O serio, chodź tu, chodź tu, chodź tu na klatę. Ty wredna kulko. No, krabiki. Okej, to teraz lecimy. No patrzcie, no atakuje mnie, no. Co za wrednoctwo.
All right, let's get you two back to your regular chicken selves. Ha! I knew it would work. Run along, ladies.
Okej.
You're back. I made some. <laughs> I wasn't trying. I'll be in the tower working on the counterspell.
Okej.
Come find me when you're done.
Aha, ty sobie będziesz uciekać. Ty! Gdzie ty mi dajesz dyla, głupie stworzenie? Ty mi nie przeszkadzaj, jestem zajęta. Jakim cudem zwierzęta są ludźmi? Ja nie wiem, co tu się odpierdzieliło, ale spoko, okej. Krowy. Okej. Okej, krówki, wróciłyście do normy, cieszcie się. Lecimy dalej. Aha, aha, aha. Wracaj tu, ty głupi stworze. Jezus Maria. Po cholerę mi to ucieka.
Was I just a guar? This is all Ember's fault.
<laughs> Okej. O.
Fish biscuits. That wasn't right.
Co ty, Ember, spierniczyłaś?
I assume Huldressa is back to her charming self? I've run into a problem. I have good because if... Necessity. Follow me. The library's downstairs.
Co ty znowu spierniczyłaś, Ember? Ty nie jesteś dobrym magiem. Really.
Give me just a moment to pick the lock.
O ja cię też będzie coś ostrego.
All right, let's get in and out as quick as we can.
No nie.
I don't sense anything. Maybe the old man was bluffing. Fish biscuits!
I warned you, Ember.
Super.
This spell is specifically targeting me. I'll figure out a way down. You just focus on getting the book. That's it, you got it! Now let's get out of here before I set off something else.
Okej.
Magister Irin really did... I didn't know the old... If luck is with us. The ritual circle is just up the hill to the north.
Tylko żeś coś Ember nie spierniczyła drugi raz. Błagam. Albo i trzeci raz. Może czwarty raz. Boże. Ja już się pogubiłam po prostu przy niej. Okej. Myślę, że trzeba tutaj górą przejść. Albo nie. Albo i tak.
I'm here. First, we need to set the ritual flames. There's 3 around the site. Light the 3 ritual flames here. I'll get the ones on the altar.
Gdzie ty do mnie, babo, gadasz?
Here we go.
Tylko żebym ja mogła cokolwiek zrobić, to się muszę jej pozbyć. No. No i super.
Almost there. It's done! The spell is set. Follow me. We should be able to see it materialize.
Okej. A co tym razem będzie, Ember?
Any second now! We did it!
Really?
Come on, let's get back to the tower.
Fajerwerki to były dla mnie. Serio to miało pomóc w jakikolwiek sposób? O, książka.
Used to work under these conditions. I was turned into a guar. A guar!
Of course, Huldressa. I promise to address the situation.
See that you do.
Huldressa sold me out, didn't she?
Let Oh, <laughs> I don't want just exactly.
Hey, you! Let's talk while Magister Irin. I thought Magister...
No i dostajemy Ember właśnie.
Ember the Sorcerer.
Mamy ukończony Tower of Trouble.
<laughs> I like the sound of that, but that can come later. Magister Irin, I'm grateful for your teachings and your patience, but I think it's time for me to move on.
Super!
The world is an excellent teacher for one of your talents, Ember. Do write me occasionally.
I jeszcze musimy zrobić Isobel.
I should go pack my things and say goodbye to Huldressa.
Torment of the Heart.
<laughs> Not a chance.
No i mamy naszą towarzyszkę.
I need something?
Companion menu. Jak to wygląda? Equipment. No masz laskę tylko, więc co my mamy tutaj? Destructive Blast. Okej. Skill. Crystal Blast. A to są od klasy. Okej. Od Weapon masz Destructive. Okej. Armor. Okej. Dobra. Ubierzmy cię może. W ogóle monta jej trzeba jakiegoś dać. Dajmy jej tego monta. Dobrze, kostium. No w tym by nie wyglądasz, kochana, za dobrze. Też nie. No to jest mój ulubiony ciuch, to nie.
Zostawimy na razie ją w tym. Dobrze, kochani, to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz mile widziany. Zapraszam Was na mojego Discorda, jak i inne filmiki z serii unboxingów czy gier. Życzę Wam miłego dnia. Hejo!